Dzisiaj będziemy nagrywać filmik o Dniu Babci i Dziadka. Oglądajcie do końca. Jeśli Wam się spodoba filmik, to zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. No to zaczynamy. Niedługo jest Dzień Babci. Ciekawe, czy mnie odwiedzi moja wnuczka. Kto tam? Kto tam? To ja, wnuczka. Muszę iść otworzyć. Już idę ci otworzyć. A moja kochana wnusia. Ubieraj kapcie. Dobrze, babciu. To nie ćwiczę sobą. Po coś przyszła?
Mama mi pozwoliła.
A po coś?
No bo moja mama miała ważną sprawę do sprawdzenia i moja mama, ja jej przeszkadzałam przez dużo minut i mama mnie tu wysłała w ksypie. Przyszła z dnia babci!
O, to muszę sobie usiąść.
Dobrze, babciu. Czekaj, ja cię przytulę.
Dziecko, wiesz o koronawirusie? Dziecko, zostaw mnie śpiewać.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali sobie dziadkowie. Dziadek wszystko zna zagadki, dziadek wszystko.
Tak ładnie to.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali dziadkowie. Dziadek wszystko zna zagadki, dziadek wszystko nam opowie. Moja babcia i dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek wszystko zna zagadki, dziadek wszystko nam opowie. Moja babcia i dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek wszystko zna zagadki, dziadek wszystko nam opowie.
Tak pięknie zaśpiewaliśmy, dam ci lizaka. Nic, nic nie, idź, idź sobie. Może zaprowadzisz mnie na kanapę?
Dobrze. Możecie przykryję kota. Może coś razem oglądamy?
Dobrze, tylko gdzie ja miałam tego pilota? Aż muszę iść po nową.
Nie, babciu, nie bój. Gdzie jest pilot?
Pilot!
Ja pójdę, babciu.
Dobrze, włączymy sobie życie w cuglach świąteczny występ.
Tak.
Do tej pory byłem na
Powiedz, Nosiu, co tam u ciebie w przedszkolu?
Dobrze.
Za moich czasów to był dzień babci i dziadka. Wszyscy wszystkich odwiedzali i o wszystkich pamiętali.
Też o was wszystkich pamiętamy. A czy może zjadłaś pierwszą mandarynkę, to ci obiorę.
Dobrze, wnusiu.
No, to ja idę po miskę.
Moja kochana wnusia. Zacząć ci?
Tak. Babciu. No to ci obiorę.
Pyszna, kochana wnusia. Pyszne są te mandarynki. Składamy życzenie dla naszych babci i dziadków. Życzymy dużo zdrowia i mam nadzieję, że się niedługo zobaczymy. No to pa, pa.